Teraz przechodzimy do dziewiątki. Pamiętaj, jeśli chcesz osobistą prognozę na cały rok, zapraszam na moją stronę internetową, tam znajdziesz różne analizy. Dziewiątka to liczba zakończenia i przemiany. Jeśli Twoja data urodzenia sprowadza się do dziewiątki, to w 2026 wchodzisz w bardzo mocne ustawienie. Rok ma wibrację jedynki, a Ty jesteś dziewiątką, ostatnim krokiem cyklu. I w tym układzie Ty jesteś na swoim miejscu, to jest Twoja obfitość, Twoja pełna moc. Dziewiątka to Mars, a Mars to energia. Motor, ruch, odwaga, zryw, decyzja i dlatego zacznijmy od pracy. W 2026 nie wolno zasnąć w życiu. Ty potrzebujesz działania i motywacji, bo to jest rok nowego cyklu, a Mars w takim roku chce ruszyć, chce zmienić, chce zrobić przełom. I jeśli czujesz, że zaschłaś, że coś stoi, że projekt nie idzie, że biznes utknął, że w pracy cię nie szanują, nie doceniają, przeciążają, każą ci robić 12 godzin zamiast 8, są opryskliwi, rosną wymagania, a nie rośnie wynagrodzenie, to jest dokładnie ten moment, kiedy dziewiątka ma prawo powiedzieć dość. To jest rok, w którym możesz trzasnąć drzwiami i pójść po nowe. I wiesz co? Ty to zrobisz, bo z ciebie idzie taka energia, że świat to czuje. Jesteś jak lodołamacz, przecinasz lód i idziesz, a ludzie widzą motywację i myślą, taka osoba nam się przyda. Dziewiątce ciężko jest pracować dla kogoś, ty naturalnie chcesz być niezależna, chcesz prowadzić, chcesz dowodzić, chcesz mieć wpływ. I nawet jeśli dzisiaj rynek bywa trudny, nawet jeśli duże struktury naciskają i nie zawsze jest lekko, Mars i tak znajdzie drogę. Bo Mars nie jest od czy się da, Mars jest od jak się da. Twoje środowisko zawodowe to często zawody marsowe, czyli medycyna, technika, inżynieria, energetyka, służby, bezpieczeństwo, transport, dowodzenie, wszelkie role, w których trzeba działać, podejmować decyzje. Mars działa tam, gdzie jest presja, a nie tam, gdzie jest miękko. I teraz najważniejsze, ty nie możesz stać na postoju. Mars, który stoi, psuje się szybciej. Jak samochód, który nie jeździ, jak maszyna, która rdzewieje od bezruchu. Ty potrzebujesz ruchu, żeby być zdrowa i skuteczna. Ludzie to widzą, szanują to, doceniają to, a w roku jedynki ta twoja marsowa siła jest dodatkowo wsparta. To jest twoje zielone światło. W 2026 rób tak. Odchodź od projektów, które są martwe, odcinaj to, co cię wysysa, idź w nową ścieżkę, zmieniaj pracę lub nawet zawód. Jeśli czujesz, że już czas, to jest rok zrzucenia starej skóry.
Jak wąż zostawiasz to, co cię uwiera i idziesz dalej. Pieniądze, u ciebie pieniądze przychodzą w ruchu, Mars zarabia w ruchu, transport, auta, technika, narzędzia, sprzęt, nieruchomości, garaże, delegacje, pojechać, załatwić, wrócić. Dziewiątka nie ma siedzieć i rozmyślać, tylko działać. Ktoś dzwoni, jest temat, jest zlecenie, jest wyjazd, jest kontrakt i ty się podnosisz z krzesła, bo Mars ma zysk wtedy, kiedy wstaje. Na początku może ci się wydawać, że coś jest niepewne, mało perspektywiczne, dziwne, ale jeśli to jest ruch, jeśli to jest dynamika, jeśli to jest możliwość działania, bardzo możliwe, że właśnie tam jest pieniądz. Mars lubi okazje, które wyglądają jak wyzwanie, miłość. Tu Mars jest najbardziej wymagający, bo dziewiątka łatwo uzależnia się od intensywności, a intensywność ma trzy twarze. Pierwsza twarz to toksyczność, czyli kłótnie, dramaty, rozstania i powroty, kontrola, wyzwiska, napięcia. Nie mogę odejść, bo jest chemia. To jest chemia, która pali i w tym roku, jeśli masz w sobie taki wątek, 2026 mówi zakończ absurd. Wyjdź z tego, to nie jest miłość, to jest uzależnienie od adrenaliny. Druga twarz to czysta namiętność, cielesna, intensywna. Ona bywa piękna, ale u dziewiątki potrafi zjeść energię potrzebną do kariery i finansów, a 2026 jest rokiem, w którym tobie bardziej służy budowanie drogi niż spalanie się w romansie. Trzecia twarz to dobroć, kiedy pomagasz, ratujesz, bierzesz odpowiedzialność, bo mi nie szkoda i to brzmi szlachetnie, ale Mars łatwo wpada w pułapkę, ktoś nauczy się, że wystarczy nacisnąć twoje poczucie obowiązku i już macie w garści. Dlatego w 2026 twoja miłość ma być mądra, bez toksyn, bez gier, bez ratowania dorosłych ludzi kosztem siebie. Jeśli czujesz, że masz w sobie gotowość zakończyć stare, aby zacząć nowe, działaj. Miłość ci pomoże, dosłownie albo symbolicznie, bo Mars, kiedy czyści życie, robi miejsce na właściwe. I zdrowie. Dziewiątka w 2026 musi uważać na wypalenie, bo ty każde działanie potrafisz przeżyć jak stres, nawet wyjazd odpoczynkowy potrafi być dla ciebie napięciem, bo Mars chce kontrolować, Mars chce czuwać, trzymać rękę na pulsie, a w tym roku twoim lekarstwem jest odpuszczanie kontroli. Odpoczynek, w którym nie sprawdzasz wszystkiego, nie analizujesz wszystkiego, nie napinasz się, że musi być idealnie, bo kiedy Mars jest przegrzany, organizm reaguje, żołądek, jelita, śluzówki, stany zapalne, pieczenie, przeciążenie. Jeden zje ostre i nic mu nie będzie, a ty czujesz, że cię pali.
Dlaczego? Bo Ty już jesteś rozgrzana stresem i wtedy wszystko ma większą moc, więc w 2026 dbaj o schładzanie ognia, odpoczynek, regularność, regeneracja, spokojny rytm i ruch, ale mądry, nie na zajechanie. A jeśli chcesz wzmocnić swoją marsową energię symboliczne, czerwone akcenty, zapach imbiru, cynamonu, czerwonego cytrusa i wszystko, co pomaga Ci działać, ale nie spala Cię od środka. I na koniec dziękuję Ci, że byłeś ze mną przez cały cykl. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to znaczy, że naprawdę chcesz zrozumieć swój rok i to jest pierwszy znak, że 2026 może być dla Ciebie przełomem. Wszystkie dziewiątki oczywiście zapraszam do pozostawienia daty w komentarzu.